Pięciu nieoczywistych bohaterów z Mühlenkopfschanze. Numer pięć Ulrich Wohlgenannt. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Willingen zorganizowało aż cztery konkursy Pucharu Kontynentalnego w mniej niż dwadzieścia cztery godziny. Austriak wygrał wszystkie. czterysta punktów do klasyfikacji generalnej w niecałą dobę. Nawet jeżeli to nie Puchar Świata, robi wrażenie. Numer cztery. Cene Prevc. Najmniej utytułowany spośród trzech braci, swoje jedyne podium w karierze zgarnął właśnie na obiekcie w Willingen. Nie było to wówczas wielkim zaskoczeniem, bo miał bardzo dobry sezon, który skończył w top dziesięć klasyfikacji generalnej. Zaskoczeniem było to, że po takim sezonie w wieku dwudziestu sześciu lat Cene skończył karierę. Szkoda. Pozostając przy Słoweńcach, rodakiem Cene, który upodobał sobie tę skocznię jeszcze bardziej, jest numer trzy, Jernej Damjan. Z ośmiu podiów Słoweńca w jego bogatej karierze aż trzy zostały zdobyte właśnie w Willingen. Numer dwa, Hiroya Saitō. Czwarty Japończyk z reprezentacji, która zdobyła złoty medal na igrzyskach w ich ojczyźnie w dziewięćdziesiątym ósmym roku, nie był może tak utytułowany jak Funaki, Harada czy Okabe, ale zwycięstwo w Willingen na koncie ma. Jedno z dwóch w swojej karierze. Dwa zwycięstwa w karierze ma także numer jeden tego zestawienia, czyli Ville Kantee. To drugie, jak na złość, w tym konkursie, w którym Adam Małysz poszybował na sto pięćdziesiąt jeden i pół metra. Trzeba jednak Finowi przyznać, że pokonał Małysza zdecydowanie, bo o prawie dziewięć punktów, a dodatkowo pan Adam miał trochę szczęścia, że sędziowie nie zauważyli podpórki przy tym legendarnym locie. Ale nieważne.